Że działamy. Mamy zrobić sobie tu. Mamy sobie to wsypać tu, ale nie pamiętam, jak to trzeba zrobić. No, chyba nam tyle styknie. Ogólnie kocham popcorn z patelni, tylko że on mi się często przyjara. Tu mamy trochę. Teraz potrzebujemy trochę tego. Chyba mnie trochę poniosło. Tu nie jest za dużo tego. <laughs> No, ale może sobie jeszcze dosypię. Okej, okej. I mamy tutaj dorzucić od razu sól. Ja nie wiem, co to z tego wyjdzie. I mamy z tego zrobić taki latawiec. Kurwa, jak to szło. Ja pierdolę. To chyba to było tak. O kurde, to mi nie pyka. I tak. Czekajcie, sobie sprawdzę na TikToku, jak to było. Ocie fucking chicken. To nie miałam zawinąć, tylko drugą część muszę taką samą tutaj zrobić. Więc okej, ale ja nie wiem, czy mam taką wielką patelnię. Kurwa. Kurwa. Dobra. I teraz trzeba to przykryć, ja wam tu pokażę. Okej. I teraz musimy zrobić tego taki... O. O, coś takiego. Ja wam tutaj pokażę, jak zrobię. Tak, o, ale myślę, że miało to znaczenie, w którą stronę ta folia jest. Że trzeba było tą nie matową stroną, tylko tą drugą. Cała ja. Spróbujemy. Może się uda. Pani miała wielkiego patyka, ja nie mam, więc wsadzę wykałaczkę i zrobię większą dziurę. No, dobra, więc damy na patelnię. Bez tłuszczu to się zjara. Jak będzie płonieć Łódź, to ja płonęłam. No i czekamy.
Syczy, syczy, ale chyba się pali. Tu patrzcie, patrzcie.
Płonie, płonie.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy, co to będzie. Wyciągnęłam nową patelnię na to, jak to spalę, to będzie bez patelni, bo to jedyna patelnia, którą mam.
Eno, to działa, strzela. Słyszycie? Pa, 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 leci, leci. Wow, wow, wow. Okej, mamy to. Dowiedzmy się, czy to będzie najlepszy sposób, ale tego tak jakby troszkę mało. Ale uwaga, bo gorące. Pachnie spalenizną. Nie robiłam długo, robiłam z minutę, może półtora. Okej, czas na werdykt. Oj, chyba za długo. Efekt podobny jak... No ale działa, ale działa, ale działa. Za długo, ale wszystko, wszystko, ej, wszystko. Wszystko mi tutaj zrobiło test. Zajebioza.